Cześć, witajcie na kolejnym odcinku na moim kanale. Jak wiecie, po wczorajszym grzybobraniu dosyć udanym, w niedzielę też postanowiłem chociaż na chwilkę po kościele wybrać się na grzyby. Podjechałem sobie autem, no, parę kilometrów do innych lasów, nie do swoich, tak żeby troszeczkę urozmaicić sobie chodzenie. Jak widzimy na początku tu jest troszeczkę wycięty kawałek lasu, no ale czym dalej, tym lepiej będzie na pewno. Te lasy słyną z tego, że tu jest strasznie dużo prawdziwków, borowików było zawsze. Zawsze jak chodziłem tutaj, to nigdy nie przychodziłem bez prawdziwków. Więc dzisiaj też mam taką nadzieję. Będzie tutaj taki krótszy troszkę odcinek, bo jak mówię, jest niedziela, przed obiadem po kościele. Chociaż na chwilkę chciałem wstąpić, zobaczyć, czy tutaj też jest wysyp prawdziwków. I miejmy nadzieję, że też jest. Przejeżdżając widziałem, że stoją już dwa auta, jest troszkę później, jest godzina 10. Więc pewnie już troszkę jest przezbierany, no ale grzybów nie idzie wszystkich na pewno wyzbierać. Więc będę chciał sobie skorzystać z nieuwagi może innych zbieraczy i pozbierać to, co oni zostawili mi. Okej, no to ja ruszam, widzimy się za chwileczkę. Okej, wchodzimy sobie do lasu. No i jak widzimy, grzybów tutaj było naprawdę sporo. Tutaj widzimy prawdziwki obkrajane. No jak widzimy, tutaj troszeczkę nóżki, tu kolejna nóżka. No widać, że było grzybów. Mam nadzieję, że wszystkich nie udało się im wyzbierać. I jakaś część została dla mnie. Chociaż no mogę tu przyjść wcześniej. Mogę dzisiaj też się zabrać koło 5. I uszcznąć sobie troszeczkę tych grzybków. No ale nie tracę nadziei. No sami spójrzcie, ile tu leży obkrojonych. Coś czuję, że tu mógł być wysyp już wcześniej niż w moich lasach. Dlatego podjechałem sobie tutaj. I chyba mamy pierwszego osobnika. Jest. Piękny. Proszę bardzo. Jest pierwszy to. Jak sami widzimy, jest nadzieja na więcej. Dzisiaj wyjątkowo z ubijaneczką, bo wiedziałem, że zbyt długo tutaj nie pochodzę po lasach. A ubijaneczkę mam nadzieję nazbierać dzisiaj. Okej. To ja idę dalej. Widzimy się przy kolejnych borowikach. Okej, widzimy tutaj pokrojone nóżki, a obok nich malutkie prawdziwki. Albo je człowiek nie zauważył, albo zostawił. Chętnie z tego skorzystam. Tutaj drugi.
No dzisiaj to muszę tak myślę trochę niestandardowo. Muszę chodzić takimi ścieżkami, gdzie nikt przy zdrowych zmysłach by na pewno nie poszedł. O, proszę bardzo, jaki ładny. Bo wiadomo, że te takie proste, najprostsze drogi są już na pewno schodzone. Trzeba się wpchać w jakieś gęstwiny. I tu mamy jeszcze jednego. Proszę bardzo. W krzakach na pewno coś jeszcze znajdę. I tutaj widzę jeszcze jednego pięknego. To będzie chyba największy z dzisiejszych. Proszę bardzo. Troszkę zjedzony. Zobaczymy, co z niego wyjdzie, ale jest kolejny. Okej. No to powoli zapełniamy swoją ubijaneczkę. Chociaż jeszcze troszkę brakuje. Ale patrzcie się, kolejny. Coś czuję, że może mi to szybko pójść, to zbieranie grzybków. Tak jak mówiłem, jest wysyp prawdziwków, więc wybierajcie się na grzyby. Piękna pogoda. Tylko że wiadomo, te kleszcze odstraszają ludzi. Ja też wczoraj miałem kilka. Jak to zawsze po takiej wyprawie idę się umyć. No wczoraj nie miałem za bardzo czasu myć, jakieś 2 godziny po czy 3 i już mnie osiadły. Okej, tutaj widzimy piękne dwa osobniki. Jeden. Piękniuśki. I tu kolejny. I tu jeszcze jeden. Pójdzie mi szybciej to zbieranie tych prawdziwków niż wczoraj mi zeszło. Wczoraj pochodziłem około 3 godzin, jak nie więcej. No a dzisiaj coś czuję, że szybciej to nazbieram. No a muszę przyznać, że las już jest mocno przetrzebiony przez ludzi. Więc gdybym tu był z samego rana, kolejny taki maluszek, to na pewno bym z dwoma, trzema koszykami stąd wyszedł. No ale co zrobić? Następnym razem będę mądrzejszy i zjawię się tutaj troszeczkę wcześniej. Okej, to ja zbieram sobie dalej, szukam miejsca jakiegoś i widzimy się za chwilę. Okej. Dzisiejsza wyprawa to jest taka, można powiedzieć, walka, bo już spotkałem 3 osoby i jedna pani naprawdę tak uparcie szła za mną, że musiałem przyspieszyć na pewno kroka, żeby ją zgubić. Nie wiem, czemu tak za mną szła, no ale myślała, że ja jej coś zostawię, a tutaj mamy kolejnego pięknego prawdziwka.
No i więc tak jest, że dzisiaj trzeba wyrywać sobie grzyby. Jest tu ładny kawałek lasu, ale już, tak jak mówię, spotkałem trzy osoby i to nie z jednego, można powiedzieć, samochodu. Więc coś czuję, że jest tutaj dużo więcej ekip. Tak jak wczoraj, zbieramy dzisiaj tylko prawdziwki. Musiałem tam już opuścić kilka tych takich brunatnych, ceglastych, takich ładnych, ale myślę sobie dzisiaj nie, dzisiaj tylko prawdziwki. No i ruszamy dalej. Mamy jeszcze troszeczkę czasu. Ubianeczka już dosyć fajnie wygląda. No i szukamy, szukamy dalej. No naprawdę, gdybym tu był z samego rana, to coś czuję, że pobiłbym wczorajszy wyczyn z tymi moimi zbiorami. Tutaj widzimy kolejne dwa maluszki. Pobiłbym wyczyn ze zbiorami. Ale niestety wybrałem się dopiero gdzieś koło godziny 10. Ale i tak są jeszcze grzybki. Więc nie przestajemy szukać, idziemy dalej. Widzimy się za chwilę. Ok, i widzimy się przy kolejnym, jakże to pięknym prawdziwku. Też tak jak wczoraj, twarde grzyby. Ładny kolor mają. A wczoraj po obraniu tamtych naprawdę może jeden, dwa były troszkę robaczywe, a tak to w całości były zdrowe. Troszkę wiadomo, pokrojone, podsmażone wiadomo. Niektóre w kawałkach ugotowane i zamrożone. No i coś tam poszło do marynaty, więc zbiory wczoraj były udane. Dzisiaj widzimy. Będę musiał się troszkę bardziej wysilić. Z tego powodu, że tych większych osobników za dużo nie będzie. Z wiadomych względów, bo ludzie na pewno wyzbierali już, jak było je widać za bardzo. Muszę bazować na tych mniejszych sztukach. No ale jak widzimy, dosyć dobrze mi to wychodzi. Już troszeczkę tam uzbierałem. No jak widzimy, tutaj wywrócono jakiś prawdziwek. Ktoś najwidoczniej go skopał. Ale ten był chyba robaczywy, tak. Jest zaczerwiony. Okej, to ja ruszam dalej. Miejmy nadzieję, że jeszcze uda się coś znaleźć. Dużo nam nie brakuje do zapełnienia tej ubianeczki. Widzimy się przy kolejnym stanowisku z grzybami. Okej, my idziemy sobie dalej, a tu widzimy piękne trojaczki ceglaste. No szkoda, bo takich już nie zbieram dzisiaj, niestety. Kolejne tu. Same prawdziwki. Tutaj widzimy kolejnego osobniczka.
No tak jak mówiłem, jak się trafi jakiś obszar, gdzie nie był schodzony, to można znaleźć tu kolejny, kilka grzybków. A jak już ktoś przychodził, to trzeba liczyć na jakieś mniejsze osobniki, pojedyncze sztuki. No i ciężko się takie zbiera. No jak widzimy, tu większość maluszków jest. Sam raz do marynaty i może tak je wykorzystam. Zobaczymy. Wczoraj też tam już były pokrojone te malutkie. Nie były ściachane, tylko w całości. Dołączymy te do nich i zobaczymy, co z tego wyjdzie. No musimy liczyć na to, że nie będzie tu jakichś większych sztuk. Wiadomo, ludzie chodzą, wyzbierają. Liczymy na te małe, bo wiadomo, starsze osoby też chodzą po lesie i nie zawsze dowidzą. I w tym upatrujemy swoją szansę, żeby coś nazbierać. Okej. No to ja ruszam dalej i widzimy się za chwileczkę. Okej, idziemy sobie teraz drogą. I tu po lewej znalazłem właśnie takie piękne trzy, chyba trzy osobniki. Większe, nasze szczęście, proszę bardzo. Jaki grubasek na grubej nodze. Piękny grzyb. Tutaj mamy kolejnego. Widać, że w jednym miejscu grubaski dwa zbierane. A tutaj taki maluszek też. Proszę bardzo. No tak jak mówiłem, jeśli się uda znaleźć miejsce, gdzie jakimś cudem ktoś nie przeszedł, to można tam nazbierać ładne, ładne okazy. Las jest do tego stworzony. No ale ze względu, że jesteśmy późnawo, zbieramy to, co ludzie nam pozostawili. O, spójrzcie tutaj. Na samej drodze tu jeden i tu drugi. I jeszcze trzeci tutaj. Chyba zdeptany. No niestety tak. Ciekawy jestem, aby zrobić kiedyś taki test. Chodzić samymi drogami i ile się znajdzie tak w zasięgu wzroku. Ciekawe, jakby to wyglądało. No może kiedyś coś takiego nakręcę, zobaczymy. A w tym momencie ruszamy dalej. Będziemy powoli kierować się już ku samochodowi, bo już czasu troszeczkę brakuje. Kobiałeczka też się robi pełniutka. No i zobaczymy, co jeszcze uda nam się uzbierać. Ok, to ruszamy dalej. Ok, widzimy się z powrotem. Pchając się ku końcowi, znajdujemy kolejne prawdziwki. Teraz mam taki teren, że nie wiem, czy to widać na kamerce, że są takie jakby wąwozy. Tu piękny kolejny prawdziwek. Proszę bardzo. Twarde grzyby, zdrowe, takie najbardziej cieszą. No i mamy tak, pagórek, wąwóz, pagórek, wąwóz, pagórek, wąwóz. Nie wiem, czy to widać. No i o dziwo w tych wąwozach strasznie dużo grzybków rośnie. Tu kolejny.
I tu kolejne 4 osobniki. 1, 2, 3 i 4. Teraz powoli zaczynam się martwić, że zanim wyjdę, to miejsca mi braknie, bo już widzimy, pełniutka jest. No ale cieszy to. Chociaż też człowiek troszkę żałuje, że nie wybrał się wcześniej, nie wziął sobie czegoś większego, jakiegoś koszyczka. Na pewno bym go tu uzbierał. No ale co zrobić? Nie można mieć wszystkiego. No to ja już naprawdę będę się kierował ku wyjściu, bo dochodzi godzinka, jak jestem w lesie, a na obiad trzeba zdążyć. A też kobiałeczka już robi się pełniutka. Okej, no to idziemy dalej. Okej, to by było na dzisiaj tyle grzybobrania. Tą dróżką kierujemy się do wyjścia. Tutaj mamy ubijaneczkę moją. Jak widzimy, jest pełniutka. Piękne, zdrowe grzybki. <clears throat> Tak wam powiem, wystarczyła godzinka, żeby to nazbierać. A naprawdę spieszyłem się dosyć mocno. Gdybym miał jeszcze chwilę czasu i drugą kobiałkę też bym ją uzbierał. Jestem tego pewny. Pomimo tego, że ludzie chodzili po lesie przede mną, jak i teraz też chodzą, bo widzę. Widziałem przed chwileczką małżeństwo chyba. No i tak wam powiem, pogoda jest piękna, cieplutko. Nie ma tych w końcu latających muszek. Nie wiem, co się z nimi stało. <laughs> Czy wyginęły, czy co, ale na szczęście ich nie ma. Dzisiaj tak samo spryskałem się takim dezodorantem na kleszcze i komary i może to pomoże troszkę. Ja się będę szykował już do wyjścia. Bierzemy ubijaneczkę. I jeśli filmik wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, jakiś komentarz miły. No i to był taki filmik godzinkowy, można powiedzieć, w moim wykonaniu, niedzielne zbieranie przed obiadkiem. Okej, no to widzimy się na następnym filmiku. Cześć.